Znajdujemy się na plantacji maliny odmiany Laszka. Jak widać, Laszka już zawiązała, już część owoców jest zawiązana, część jeszcze kwitnie. Owoców zapowiada się, że będzie całkiem niezły plon. 7 dni wcześniej został wykonany tutaj zabieg, pierwszy zabieg EXPANDO w dawce 4 litry na hektar w celu poprawienia i dostarczenia energii podziałom komórkowym oraz wyrównania plonu handlowego. Jak widać, plon oraz wielkość owoców już sugeruje nam, że za 7 dni będzie można już wjechać z pierwszym zabiegiem wapniowym. Zalecamy zastosować produkt CALGREEN, czyli mrówczan wapnia w dawce 2 do 2,5 kg na hektar. Jak widać, rośliny są w bardzo dobrej kondycji i zapowiada się niezły plon. Spotykamy się za 7-10 dni w celu lustracji. Zobaczymy, co dalej.